I witajcie, z tej strony Matornen, a przed nami jest gra studia PopCap Plants versus. Zombies. Tak, nagrywam właśnie serię Let's Play Plants versus. Zombies. Chciałem tylko aż się załaduje. Kwiateczki zombie. I chwileczkę zrobimy tylko jakiś, zrobimy nowy profil, ten fast Matornen. No, nie da się. Niestety. No i jak widzicie, może albo nie widzicie, jeśli się nie znacie, to jest to wersja Game of the Year Edition, więc od poprzedniej wersji wrzucono Zombatara, to kiedyś zrobimy. I achievementy, to przedstawię może później. No i wypadałoby zacząć naszą przygodę, tak więc Start Adventure i zobaczmy, o co w tym wszystkim chodzi. Haha. Studio PopCap prezentuje Rośliny kontra zombie. Ech, kozacka gierka. Hmm, grało się w nią tyle razy. Swoją drogą przeszedłem tę grę już razy dużo. I zobaczmy. No i tutaj mamy nasz domek i mamy jeden pas trawnika. No to nieładnie wygląda. Hmm. Groszko strzelce, uhu! Podnoś, podnoś słoneczka. Klikaj na słoneczka, żeby je podnosić. Super! Potrzebujesz tego, żeby postawić swoje, nasi może powiedzieć, roślinki. Nie pozwól zombiakom przedrzeć się do twojego domu. No zobaczmy. Wow, ale armia. Tak więc ustawiamy. Jest trzeci. Patrz, już dwa zombiaki zginęły. Hmm, pierwsze levele zawsze są proste. Wow, pilna fala. Patrzcie, aż dwa zombiaki. Ciekawe, czy mi się uda. No. Plansza skończona, a my mamy coś do podniesienia. Więc podnosimy. Nasionka Bloom i Doom. Hmm. Słonecznik. Daje ci dodatkowe słoneczka. Koszt pięćdziesiąt słoneczek. Nasiona Bloom i Doom, czyli krwi i grozy? Coś w tym stylu. No, dosyć jasne. Wybaczcie ten taki szybki wstęp, ale ta gra naprawdę zaczyna się bardzo szybko, rzuca nas w wir wydarzeń. Tak więc no, wstęp po prostu taki, nie, był może niejasny. I tak. Nic, spróbujemy zasadzić, może przejść planszę jeden dwa.
Plansza jeden dwa. Zaczynam od postawienia kilku słoneczek, które dają nam rezerwy. Jest to... Plants versus. Zombies jest to prosta gra, ze, może nie Tower Defense, ale Defense, ale wyznaczyła jakiś dosyć poważny kierunek wśród nowych gier. Pobiła rekordy popularności. Gościła na iPhone'ie, na iPadzie, w wersji H D. Tak więc stawiam pierwszego groszka, groszka strzelca. Może gdzieś tutaj. Zrobimy cztery rzędy może słoneczników. Jest to gra naprawdę bardzo przyjemna, bardzo ciekawie można w nią pograć. Naprawdę polecam. No, nie jest też droga. Jeśli, jeśli pamiętam, to około dziesięć euro. A tymczasem próbujemy jakoś obronić się przed zombiakami. Wiadomo, początki są zawsze proste. Już mamy dwa rządki. Patrz, jak się uśmiechają. Już to mordka. No zobaczmy, czy zombiaki przedrą, przedrą się przez naszą linię obrony, gęstą linię obrony. Ty. O, podwójny strzał. Patrzę, jaki karabin. Następne słońce. No i słoneczko, słoneczko, tyś ty dogrzewasz. Tak, postanowiłem, że wrzucę jednak e, Plants versus. Zombies, można powiedzieć teraz. Ponieważ i tak chciałem nagrać serię Let's Play Plants versus. Zombies, ale wrzucam ją teraz, ponieważ ze względu na to, iż zaczął się rok szkolny, mam trochę mniej czasu na wstawianie napisów do Puzzle Agenta. Więc no, może się zdarzyć, że nie zdążę wstawić napisów, tak więc wstawię Plants versus. Zombies. Mam nadzieję, że, to po, że polubicie tą serię, postawię grę. Wydaje mi się, że będzie bardzo sympatyczna. I jak, go, jak powiedziałem, tak są, cztery rządki. Postawimy jeszcze może trochę groszków. Pierdolamy! Wyobrażacie sobie? Jaki kapitan bomba w doniczce? Hmm? Wisienki. Bomba wiśniowa. Wiśniówka. Rozwala wszystkich zombie w pobliżu. Prawda. Koszt sto pięćdziesiąt słoneczek. Nawet przydatna, szczególnie przy dłuższych, można powiedzieć, falach zombie. No i spróbujmy może zrobić następny poziom. Dom Motornena. Jej, mamy domek. I tu są nowe po-, podtypy zombiaków. Z pachołkiem na głowie. Takie jedne wielkie pachołki. E, tak, bomba wiśniowa eksploduje w e, promieniu trzy na trzy, więc nie jest tak zbyt dużo daleko zasiężna, jeśli można tak powiedzieć. Ale no, spełnia swoje zadanie i dosyć dobrze. Zobaczmy, z kim się nam przyjdzie zmierzyć.
No wiem, że nagram te pierwsze już kilka plansz razem, żeby już nie przedłużać. To nie, nie zajmować kolejnych odcinków, a później już tak jakoś przystopujemy tempo i będzie już tak normalnie, nie wiem, po dwie plansze na odcinek. Później się robią plansze dużo dłuższe, więc można powiedzieć, nawet i to będzie, będzie dosyć długo. A jak na razie, nie, chyba z pięć minut nagrania, z dziesięć. Następny groszek. I następny zombie. Do pewnięcia. Miałem też kiedyś taki pomysł, żeby podmienić pliki z Minecrafta w ten sposób, żeby głosy zombie wyskakiwały w Minecrafcie, takie, rozumiecie? Stoisz sobie pod ścianą, a tak za ścianą jest Monster Spawner i Brains incoming. No. Patrzcie, jaki skubany, idzie dalej. Uhu, eskorta dwóch zombie. No, to już się nie spodziewałeś. Czekamy na... Uuu, w końcu jest pachołek. Tak, y, nie wiadomo czemu, ale groszki trafiają w ciało zombiego, a tylko pachołek mu się przekrzywia. Gra idealnie fizyczna nie jest. I tak. Zombie z pachołkiem na głowie jest ciężkim przeciwnikiem, szczególnie na początku. Ale za to my mamy. Patrzcie. Powie! Tylko co powie? Co tam powiesz? Brains. Duża fala zombie nadciąga. O nie. Zginę. Flaga. Mózgi. No ciekawe, czy się przeżył. Nie no, żartuję. Pierwsze poziomy, no nawet można powiedzieć, parę latek by zrobił. Chociaż w sumie. Oczywiście na poziomie easy, bo pierwsze przejście gry, no to jest na poziomie easy, potem jest poziom hard. Ale właśnie dostajemy zimniora! Co robi zimnior? Aha, to jest orzech, no tak. Orzech zimniok, kto by tam... To jest i tak zimniok. General Potato. Blokuje wszystkich zombie i, pro, i broni twoich innych sadzonek. No fajnie.
Hm, ściek. Wow, dostaliśmy znowu dwa pas trawy. W końcu nie mamy jałowej ziemi. Uhu. No, słoneczko, rób słoneczko. I masz kolegę. To tak fajnie gibią z lewa na prawo. Ech, jęzor. Nie wytykaj języka, bo ci creeper nasika. Albo dostaniesz groszkiem. Ciekawe, czy tak wszystkie mają wywalony jęzor. Nigdy nie sprawdzałem. Ale to wszystkie mają krawat. No patrzcie. Tak, co, ale jeśli chcesz do kogoś przyjść zjeść mu mózg, to krawat trzeba założyć. Uff, ten już mi chciał zeżreć. No, ten na przykład już nie ma jęzora. Nie będą mi się to już lać z tymi jęzorami. Trzy w tej samej linii. I dobrze, będzie więcej miejsca na... Będzie więcej czasu na postawienie słoneczników. Sprawdzę tylko, jak jest tam z limitem czasu. A, limita jeszcze mam. E, może jest, już nie mam limitu piętnastominutowego na YouTubie, ale jednak wolę tak sobie ustalić takie mniejsze limity, żeby po prostu nie przedłużyć, żeby nie były te odcinki zbyt długie. No, chyba będzie ostatnia plansza na czas dzisiejsza. No. Ale na razie uwaga, bo pachołek na nas leci. Sprawdźmy potato. No patrzcie, tym go pierdzielę, a ten jest zadowolony. Oj, podwójnie dostaniesz. Czy lubi pani obierać ziemniaki? No widać, że lubi. Piernicze aż miło. I generał. Nie lej, tu zaraz mnie zjedzą. O nie, o nie!
No patrzcie, zginął. Nawet nie, nie zdążył się najeść. Hmm. Swoją drogą Plants versus. Zombies nie tylko, yy, nie tylko gościła też na iPadach i iPhone'ach, ale też zagościła na trochę większej platformie. Znaczy na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Tak, na Xboxa się dostają ekskluzywy z P C tylko wtedy, jak są naprawdę dobre. Patrz na przykład Minecraft. Niedługo też wyjdzie na Xboxa. Wyobrażacie sobie Minecraft z Kinectem? Bumbo! I drugi generał. O. O! Potwórny atak. Szufelka! Tak, dostaliśmy szufelkę. Szufelka pozwala ci wykopa, wykopywać sadzonki i zrobić miejsce dla innej sadzonki. No i takim szufelkowym akcentem. No, szufla! No dawaj, szufluj. Every day I'm shuffling. Tu, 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 tu. No dobra, może nie. Ale takim humorystycznym akcentem, to znaczy szuflującym, będziemy się chyba żegnać. No, pierwszy odcinek jakiś taki zachwycający nie był, było to proste. Może i trochę pierdzieliłem głupoty, ale może się zmieni, to może nie. No i oczekujcie następnych odcinków naszej nowej serii Plants versus. Zombies. Trzymajcie się.